I moi drodzy, zobaczcie, ta kamera z góry pokazuje, co się dzieje w studio. Jesteśmy na antenie! A obok mnie Kamil Bednarek. Dzisiaj grałeś, Kamil, pod Pałacem Kultury. Wczoraj grałeś w Żyrardowie. Dzisiaj także grałeś u nas w studio i masz dla nas prezent.
Tak jest, mam ogromny prezent, ale przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim ludziom, którzy w nas mocno wierzą. W zeszłym roku oddałem ci złotą płytę, która sprzedała się za sześć tysięcy sześćset złotych, słuchajcie. W tym roku oddajemy platynową dzięki naszym fanom załoga. Mam nadzieję, że pomoże jeszcze bardziej. A teraz chciałbym załoga potężny hałas euforii!
Kamil Bednarek i dla ciebie, Kamilu, herbata dla całej ekipy. Jeszcze kubeczek do herbaty dla Kamila i jego załogi, czyli artyści, którym się dzisiaj kłaniamy bardzo nisko. Wszyscy artyści nie brali kasy, grali za darmo. Za to wielkie brawa dla artystów i dla ZAiKS-u. I dla ZAiKS-u, który nas zwolnił ze wszystkich kosztów. U nas w studio tłum ludzi, a my pędzimy do bloku B. Halo, blok B, blok B.
Jurku, Jurku, bardzo dziękujemy Ci. Proszę Państwa, to jest już ostatnie wejście z bloku B ze Szpitala Marzeń Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale pozwólcie mi Państwo e, poruszyć temat, który jest dla nas e, bardzo ważny. Otóż jak Państwo słyszeliście, w Centrum Zdrowia Dziecka, w Klinice Kardiochirurgii, w której pracujemy razem z Piotrem Burczyńskim, znajduje się dwóch chłopców. Jeden z nich spędził z nami już blisko dwa lata, to jest Mateusz, a drugi z nich, Kuba, spędził z nami dokładnie rok. To są chłopcy, którzy żyją dzięki sztucznym komorom serca. Mówiliśmy o tym w czasie poprzedniego finału, mówiły o tym media. Ci chłopcy czekają w tej chwili na dawców. Jedyną szansą dla nich, aby uwolnić się od sztucznych komór serca, to jest przeszczep serca. Zwracam się z apelem w imieniu całego zespołu Kliniki Kardiochirurgii Centrum Zdrowia Dziecka do wszystkich lekarzy i osób, które mogą mieć wpływ w Polsce na to, żeby tym chłopcom można było przeszczepić serca. Pomyślcie o tym, pomyślcie o nich. Kuba jest z nami rok, Mateusz prawie dwa lata. A teraz wracamy do tematu geriatrii. Piotr, mógłbyś podsumować ten temat w tym roku?
W zeszłym roku na potrzeby geriatrii kupiliśmy podobnych urządzeń rehabilitacyjno-diagnostycznych dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt za łączną sumę dwudziestu jeden milionów złotych dla sześćdziesięciu siedmiu wszystkich ośrodków geriatrycznych w Polsce. To, co jest bardzo ważne, udało nam się wymienić wszystkie łóżka geriatryczne na nowe, takie jak tutaj Państwo widzicie. Niemniej w Polsce, zgodnie ze standardami, tego typu łóżek potrzeba prawie siedem tysięcy. W związku z tym mam pytanie, Dzidziu, jakie mamy plany na przyszły rok, jeżeli chodzi o zakup sprzętu dla naszych seniorów.
Więc proszę Państwa, z pieniędzy uzyskanych w dwudziestym drugim finale będziemy wyposażać nowo powstałe oddziały geriatryczne, bo mamy nadzieję, że takie powstaną w tym roku, a sprzęt będziemy kupowali dokładnie taki sam jak dla tych oddziałów, które wyposażaliśmy w dwudziestym pierwszym finale.
No tak, ostatnie, proszę Państwa, spotkanie w bloku B, czyli w naszym Szpitalu Marzeń. Ostatnie dary, ale można powiedzieć, że iście królewskie, bo łóżka, które Państwo przed chwilą widzieli, wiem, że są bardzo wygodne. Firma Rehabet z Czeladzi przywiozła pięć takich łóżek i przekazuje je właśnie dzisiaj orkiestrze, ale proszę troszkę powiedzieć o tych łóżkach.
Tak jest. Firma Rehabet chciała przekazać pięć łóżek z pełną regulacją elektryczną, jak również z pełnym wyposażeniem w szafkę przyłóżkową, wysięgnik, e, uchwyt kroplówki, które myślimy, że będą na pewno wspaniale służyły naszym seniorom.
Wszystko to, co jest potrzebne. Dodam jeszcze, że łóżka są bardzo estetyczne i troszkę przypominają taką atmosferę domową, w której każdy chciałby spędzać ten trudny czas choroby.
Tak jest i o to nam właśnie chodziło.
Mhm. Bardzo dziękujemy. Jest z nami także firma Ariu Huntley, która przywiozła bardzo zaawansowany, wygodny i pomysłowy sprzęt. Co to jest?
Tak jest. Przekazujemy seniorom i opiekunom te trzy urządzenia mające poprawić jakość i komfort opieki.
To, co, co to jest?
Wózkowanna, wózek prysznicowy dla pacjentów, którzy nie są w stanie sami pójść do łazienki i się...
Tym się można myć, znaczy tym kogoś można umyć, tak?
Tak jest. W tym kogoś można umyć.
To?
Oraz dwa urządzenia wspomagające przemieszczanie, przesadzanie pacjenta, który ma ograniczone możliwości ruchowe.
Dobrze, że wspomniał Pan o opiekunach. Mówiliśmy o tym także dzisiaj. Opiekunowie to także ta grupa, której należy pomóc i którą należy wspierać w tym trudnym czasie, kiedy choroba dotyka kogoś z członków rodziny. Oby jak najrzadziej. Lidko, do kogo trafią? Do jakich placówek trafią te urządzenia?
Sprzęt tym razem pojedzie do szpitala geriatrycznego do Katowic i do szpitala rehabilitacyjnego we Włocławku.
No to już wiemy, gdzie trafią, wiemy, gdzie będzie dobrze.
A ja chciałem na koniec w imieniu nas wszystkich, którzy spędzili z Państwem cały ten dzień tutaj w Szpitalu Marzeń Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bardzo serdecznie za ten dzień podziękować. Chcemy zaprosić Państwa na przyszły rok, gdzie znowuż, tak jak przez ostatnie lata, będziemy rozliczać się z tych pieniędzy, które Państwo z pełnym zaufaniem nam przekazujecie. Spójrzcie Państwo ostatni raz na ten sprzęt, to dzięki Wam ludzie w Polsce mogą w szpitalach spotkać się z takim komfortem i mogą skorzystać z tego zaufania, którym obdarzyliście Państwo nas, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Bądźcie z nami, do zobaczenia za rok.
dwudziesty drugi finał się jeszcze nie zakończył. Przenosimy się teraz zatem do Jurka, do Studia pięć.
Moi drodzy, blok B, blok B dzisiaj rozmawiał, przez cały czas opowiadał o medycynie, o tym, co robi fundacja od dwudziestu dwóch lat. Bardzo dziękujemy Dzidzi, bardzo dziękujemy Anie Popek, Ania Popek, która także była gospodynią, oraz panowie, czyli Piotr Burczyński, Bogdan Maruszewski, Piotr Kaliciński, którzy przez cały dzień opowiadali i witali gości, a także wyjaśniali wszystkim, na czym polega to, co robimy od tylu lat, kupując bardzo ważny sprzęt medyczny. U nas w studio na scenie zespół W W, czyli nieuchronnie będziemy się zbliżali ku końcowi. Tam są, o, pięknie, zobaczcie, to jest właśnie pokojowy patrol, który dzisiaj czterysta pięćdziesiąt osób było razem z nami, pilnowało nie tylko porządku tu w studiu, ale także w całej Warszawie. W ogóle pokojowy patrol był w całej Polsce, za co im bardzo dziękujemy. Tam z tyłu Nieporęt, który wariuje, który śpiewa. Nieporęt, Nieporęt, pozdrawiamy Nieporęt. Tutaj Łuków ze swoim chlebem zawsze musi być. Tam gdzieś jest praczka, a my tu mamy panoramę firm, a więc podsumowanie.
Podsumowanie, Panorama Firm jako pierwsza firma w Polsce otworzyła swój sztab. Graliśmy cały dzień, ale dalej gramy, bo trwa nasza kampania i każda złotówka z pobranej aplikacji, która jest bezpłatna, idzie na konto fundacji. Dziękujemy wszystkim, którzy dzisiaj byli z nami, grali. Nauczyliśmy się pierwszej pomocy, nauczyliśmy się jazdy na symulatorach, wiemy, jak się zachować. Także pozdrawiamy wszystkich, wszystkich pracowników i dziękujemy bardzo, że jesteśmy z wami. Siema!
No my dziękujemy. Kwiaty dla pań. Panu damy kubeczek, proszę bardzo, dziękuję bardzo. I moi drodzy, najbardziej legendarna szkoła w Polsce, szkoła Orląt z Dęblina, najbardziej majestatyczna w opowieściach, ale także współpracująca z nami, czyli Dęblin, czyli szkoła Orląt.
Jureczku, od wszystkich pilotów ze szkoły Orląt na licytację i dla ciebie na pamiątkę nasz ringraf.
Bardzo dziękuję, pamiętajcie o tym.
Mamy jeszcze dla ciebie specjalny nasz emblemacik szkolny.
Przypnij, bardzo dobrze, przypnij, bardzo ci dziękuję. To jest niesamowite, ponieważ jesteście z nami, a my was czujemy, kiedy jest przystanek Woodstock i kiedy przylatujecie, czyli przylatują iskry nad przystankiem Woodstock.
Liceum Lotnicze z Dęblina też jest z wami już od lat. Wszystkiego najlepszego dla ciebie i dla was, Jurku.
Najpierw, najpierw dla pani, proszę bardzo, a to dla wszystkich pilotów i dla was, studentów. Gorąca herbata zawsze czyni cuda. Za to bardzo wam dziękujemy, dziękujemy wam bardzo. Moi drodzy, tradycyjnie, tradycyjnie, odbierz, już idę do ciebie, już idę do ciebie, oddaję.
Siema Jurek, sztab przy zespole szkół imienia Bolesława Prusa w Pułtusku bardzo serdecznie Cię pozdrawia po raz dwudziesty drugi. dwustu wolontariuszy festowało w mieście i w powiecie. Wszyscy bawili się na pięknym zamku w Domu Polonii. Zebraliśmy pięćdziesiąt jeden tysięcy, ale mamy dla Ciebie na aukcję medal od mieszkańca naszego powiatu, Tomasza Majewskiego, Za ten srebrny medal w Mistrzostwach Europy dwa tysiące trzynaście. Bardzo prosimy o właściwe zlicytowanie tego medalu.
Dziękuję ci bardzo, daję kwiaty szybciutko.
Jeszcze Legionowo, Jurek grasz dzisiaj, co porusza całą Polskę. My poruszamy Polskę przez cały rok. Do trzydziestu czterech milionów dorzucamy sto siedemdziesiąt tysięcy oraz piłkę z autografami reprezentacji Polski w koszykówkę i Marcinem Gortatem oraz takie piękne serduszko w drukarce trzy D.
Dziękuję bardzo, pędzimy do Rzeszowa. Halo Rzeszów, halo Rzeszów, halo Rzeszów.